Na kalkulatorze znajdziemy trzy podstawowe funkcje trygonometryczne. Są to sinus, cosinus i tangens. Istnieje jednak jeszcze jedna funkcja kątowa, której przynajmniej większość kalkulatorów nie ma w takiej bezpośredniej formie, a mianowicie funkcja cotangens. Spójrzmy na to. Znamy teraz te funkcje, prawda? Znamy sinus, znamy cosinus, znamy tangens. No, istnieje jeszcze cotangens, który zapisuje się tak. Cotangens. A cotangens to po prostu odwrotność tangensa. To znaczy, jeśli tangens to przeciwna przyprostokątna podzielona przez przyległą przyprostokątną, to cotangens będzie przyległa przyprostokątna podzielona przez przeciwną przyprostokątną.
Nasprotna
Narysujmy teraz trójkąt prostokątny. To jest nasz trójkąt prostokątny. Oznaczmy kąt prosty i oznaczmy nasze boki.
Označimo par
To będzie bok C, czyli przeciwprostokątna, a następnie przyprostokątna A i przyprostokątna B.
tele naše. Tole bo C oziroma potem pa kateta A pa kateta B.
To nie jest aż tak ważne, która jest która. Powiedzmy, że to będzie kąt alfa. No to powtórzmy teraz. Nie zaszkodzi, jeśli trochę powtórzymy. Sinus to przeciwległa przyprostokątna, prawda? Teraz szukamy sinusa tego kąta alfa. Przeciwległa przyprostokątna to A, a przeciwprostokątna to C, czyli A podzielone przez C. Cosinus to przyprostokątna podzielona przez przeciwprostokątną. Przyprostokątna przy kącie alfa to B, a nie, bo to jest przeciwległa, to jest przeciwprostokątna, czyli B podzielone przez C to cosinus. Spójrzmy na tangens. Tangens to przeciwległa przyprostokątna, czyli A podzielone przez B, które jest przyległe. A podzielone przez B. No a cotangens to po prostu odwrotność tangensa. Więc B, A, nie, przyprostokątna podzielona przez przeciwprostokątną. To są teraz wszystkie cztery podstawowe funkcje trygonometryczne. No i między nimi istnieją powiązania. Jeśli ja ułamek AB rozszerzam przez 1 przez C. Jeśli bym tak powiedział, teraz rozszerzam to przez 1 przez C, otrzymam następną rzecz. Tak. Trochę niezręcznie to napisałem. To znaczy, jeśli rozszerzę licznik i mianownik, to znaczy tak. Licznik rozszerzę przez 1c, i mianownik przez 1c. Co otrzymam? Otrzymam tangens.
Tangens kąta alfa, który będzie A przez C i B przez C. Ale co ja tutaj właściwie otrzymałem, to, prawda, A przez C to sinus. Powiedzmy sinus alfa. A co to jest B podzielone przez C? B podzielone przez C, prawda? Widzimy. To znaczy, jeśli to był sinus, to teraz to jest kosinus. To jest nasze pierwsze połączenie. Nie, zielone nie.
Zeleno pa ne.
Chciałem białym tak. Pierwsze połączenie to, że tangens alfa jest równy sinus alfa podzielony przez cosinus alfa. I to można spróbować obliczyć za pomocą kalkulatora, prawda? Jeśli weźmiemy kąt, gdybyśmy mieli tutaj podane jakieś boki, prawda, jakieś wartości, to tangens alfa jest równy, gdy jeszcze damy sinus alfa w liczniku i cosinus w mianowniku. Dobrze, to jest pierwsze połączenie. Potem obowiązuje również odwrotnie, prawda? To drugie połączenie, że wtedy kotangens jest równy cosinus alfa podzielony przez sinus alfa. To jest drugie połączenie. Trzecie połączenie. Jeśli pomnożymy tangens, prawda? Widzimy tangens to a przez b razy kotangens alfa. Co otrzymujemy? Otrzymujemy a przez b razy b przez a. To się wszystko skraca i otrzymujemy 1. To jest trzecie połączenie. Czyli tangens razy kotangens jest równe 1. No i ostatnie połączenie między tymi funkcjami kątowymi otrzymujemy, jeśli my twierdzenie Pitagorasa. Przypomnijmy sobie nasze twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa mówi, że c do kwadratu jest równe a do kwadratu plus b do kwadratu.
Na kvadrat.
No, a jeśli teraz to wszystko podzielimy przez c, prawda? Powiemy tak. To jest moje twierdzenie Pitagorasa i teraz wszystko tutaj podzielę przez c do kwadratu.
Na kvadrat.
Co to oznacza? Oznacza to, że otrzymuję c do kwadratu podzielone przez c do kwadratu równa się a do kwadratu podzielone przez c do kwadratu plus b do kwadratu podzielone przez c do kwadratu. To, prawda, jest równe 1.
A podzielone przez c możemy zapisać jako a podzielone przez c do kwadratu plus b podzielone przez c do kwadratu. I znowu możemy zobaczyć następujące. To jest sinus w nawiasie, a to jest cosinus. I to czwarte połączenie jest następujące. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. I teraz na tym obrazku jest wszystko, co na początek trzeba wiedzieć o trygonometrii, żeby nie mieć żadnych problemów. Musicie to wiedzieć. To są podstawowe funkcje kątowe. Sinus, cosinus, tangens, cotangens, prawda? Ale tangens, bardziej niż cotangens trzeba zapamiętać tangens, prawda? Ponieważ cotangens to tylko odwrócony ten ułamek. I potem wszystkie te związki, to znaczy tangens to sinus podzielony przez cosinus. Cotangens to cosinus podzielony przez sinus. Tangens razy cotangens równa się 1, prawda? Widzimy, prawda? Tego nie będzie trudno zapamiętać. Zapamiętajcie na początku, że tangens alfa to sinus podzielony przez cosinus. Potem to drugie, ta druga zasada to tylko zamiana tego ułamka. Trzecia zasada to znowu tangens cotangens równa się 1. A potem jeszcze czwarta. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. To są powiązania między funkcjami trygonometrycznymi.